Kasia, linka, linka ci denda i nie masz kufra.
No i chuj.
Ale stary, jaki człowiek skupiel i nie masz kufro. <laughs>
No bo jak będą nie jeździć po motocyklu,
Powiem mu tak.
Na
tyle mi
Dob- dobrze mu
zdrowie.
możecie.
powiedziałem?
Dobrze.
No.
Ja bym lepiej tego nie ujęła.
Jak ci po ryju wystrzelam powietrze, to zobaczymy.
A czym po ryju mi wystrzelasz?
Powietrzem przecież powiedział.
A może k***em?
Kim kurwa?
Zyga wolał k***.
Nie, ża- żadnym kurwa nie będziemy strzelać sobie. Absolutnie, nie ma ba...
Gdzie mi się to pcha?
No stary.
Czy wam też jest tak ciepło, że się Zyga nie odzywaj?
Jest trzydzieści stopni.
Jest.
Koleżanko Ka Katarzyno, jest trzydzieści stopni. Jest ciepło. Jakiś problem?
<laughs> Jak się spojrzała!
No bo powiedziałem, bo zaczęła do starej kiwać, że nu, nu, nu. Że jej nie przepuściła.
Aha.
No to
A co tu
No kurwa, to
powiedziałem, jak...
jest? Przejście dla pieszych?
jest parking.
Powiedziałem, jakiś problem? Na rondzie w lewo.
Na rondzie w lewo!
W lewo, o tam.
W lewo, o tam, tam!
O, ta rączka, ta rączka. Halo, kompania, tu, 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 tu.
Kasia, ale może tam za tym, za ekranem daj się.
Zapchamy.
Kurwa.
<coughs> Zepchamy jej tu.
Ale bez kitu. Nie zrobili
A to co, nie zapchamy im?
Ej, no bo na chuj to mi
z...
Wiem.
powiedział, trzeba było chodnikiem. Ja posłuchałam.
Ja z... przez to, że mam opóźniony zapłon, nie zdążyłam.
Ale my przy...
Nie no, bo może trzeba byłoby ją zepchnąć, to by my ją tu zepchli.
No!
Kasia ma chociaż awaryjne.
Ta, a Daria nie ma w ogóle.
Nie.
<laughs>
No na serio.
Sprawdzaliśmy we wszystkich tych, nie ma.
K T M, K T M nie jest wyposażony, ten Duke sto dwadzieścia pięć.
No.
O kur...
Daria, musisz tak stać i robić takie.
Mój K T M się po prostu nie pier...
Myk, myk.
A patrzcie, patrzcie.
Patrz, jak ja elegancko zawróciłam. Daria, pochwal mnie, jak ja ładnie zawróciłam, no.
No zaje...
Bardzo ładnie.
No ładnie, Kasia, patrz.
Bardzo ładnie.
No.
O, zobaczcie, działają mi
Elegancko.
Dobra, nie
awaryjne.
Wow.
szpanujcie, nie mam, to nie mam na tworzyć temat. Jedziemy?
Ja gdzieś tam pomógł, o!
Mam czerwone.
Jest, dobra, zwolnij.
Ja też miałam już.
Zwolnij, stara. Powoli, czekamy na D N jeden.
A jedziecie prosto czy w prawo na światła?
Prawo.
Dobra.
Ale będziemy pyrkać se, spokojnie, najwyżej trochę zmokniemy.
Dobrze, ptysie.
Ja tu rządzę, stara zwolnij, bo ci wie w koło.
Yy, robaczku, zanim będziesz chciał mi bić nogę w koło, musisz mnie o to zapytać.
<laughs> Naprawdę.
Wróciłem! A wiecie co wam powiem?
O.
W tej kurtce jest ani za ciepło, ani nie za zimno. Idealnie.
Ktoś zrozumiał cokolwiek, co Maciek mówił?
Nie, za chuja.
Ja zrozumiałam niestety.
Ja.
Zielone, kochanie, zapraszamy.
Jest zielona, a ja widziałam, widziałam kurde czerwone.
Eee, my się zmieścimy.
Dzięki.
I my, które nie wiedzą kompletnie, gdzie mają jechać.
E, prosto cały czas.
Aha.
Zawsze możemy powiedzieć kierowcy, panie, no my za tymi kobietami naszymi nie nadążamy, no patrz jak zapier... jakie z nas leby.
Tak.
A goście do nas, a panie gdzie? A my nie wiemy, my za nimi, tylko że oni z tyłu.
Ale w sumie, w sumie niech te jadą dwie z przodu, nie?
Okej.
Tak.
Za, za cztery kilometry policja.
<laughs>
Aha, ja się na znakach nie znam.
No,
Tak
Ja tym
no to
tylko mówię.
bardziej, ja nawet kierunków nie rozróżniam.
tylko Kaśka musisz uważać, bo Daria najczęściej jak jedzie obok ciebie albo bo, no ogólnie obok, to jedzie tak, że jej nie widać na w lusterku.
Bo jestem ninja.
A!
Bo się chowa w tym, w martwym polu jebana.
Jestem ninja.
Ta, ninia. I nie widzisz, czy w nią przystoisz robiąc omijanie czegoś, czy ona w ciebie.
No, ja nie chcę nic mówić, ale Daria jedzie z y, brzegu i w razie czego to ona wyląduje w rowie, nie ja.
<laughs>
No.
Ej, ja nie chcę prowadzić chyba jednak. Ja zmieniam chyba zdanie.
No to zam... to się zamień z Darią.
To do prawej?
Ja do prawej, ty do lewej.
Tak, ja do lewej.
O.
To jest przerażające to, co one robią.
No kur... O. <laughs>
Musiałem ustalić wersję działania.
I jak one mówią, ja do prawej na lewej, myślę, czy na pewno dobrze skręcą, czy się p***ą w siebie?
O. Ty jedna w drugą wie.
Prawie musiałyśmy zrobić zgromadzenie na ten temat.
I ja popuściłem trochę gazu, kur... to mówię, żeby pole manewru, żeby ominąć te głowy, które będą leżeć.
Ale ja tak.
Postawiam się po środku.
Ja...
A teraz, no.
Ziomki, bo ja mam ustawione, żeby omijało trasy.
Aha.
Dlatego nas prowadzi przez miasto, to jak chcecie.
No to może być miasto. Ale na mieście będzie mi ciepło w mojej nowej kurtce.
Jakieś
U...
czwórką przez Sosnowiec Dąbrowa.
Fajny ku... ku... kufer ci wyleciał, tak zapierdalałaś.
<laughs> Jebany chuj, co to jest po wszystkim? Ale Kasia, ej, czemu?
Widzę, że z tematu niesłyszącego...
Kasia, czemu do mnie fucker, jak on to powiedział?
Widzę...
Ja do niego!
Wi...
O, to tak miało być.
Nie.
W prawo. W prawo.
Brawo.
W prawo.
Tu?
Daria, w prawo. W
Brawo!
To
prawo.
Wiecie, co ja sobie wyobraziłam? Że wpadłam w panikę, bo tam lewoskrętu nie było. Ja mówię, w jakie prawo?
Jakie prawo? Które prawo?
Ale ja lewoskrętu szukałam, nie? Mimo wszystko.
Uwaga, ostry, ostry zakręt.
Ostre łuki.
Wo, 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 wo. Zblokowało mi koło. Widział to ktoś?
nie.
Tak.
A, sorry, ale nie mam A B S-u. A tam był śliski asfalt.
No cóż, nie wszyscy mają takie rzeczy.
Tak. Wy we trójkę macie, a ja nie mam, bo jestem biedny.
No, zdarza się, Bartek. No. Możemy cię wspomóc, możemy zrzutkę
Rozumiemy to.
Nie ma, nie, nie mo, nie mo...
jakąś zrobić na ciebie.
Właśnie, zrobimy ci zrzutkę.
Żebym dołożył A B S?
Na A B S.
Nie, nie chcę. Ja lubię sobie poblokować tylne koło.
Ale nasz kluczyk nie kosztuje dwieście euro.
<laughs>
Zapamiętałeś, robaczku.
Ale dziurka!
Uwaga na dziuły!
Zaleniwa jestem, żeby dupę podnosić.
Uwaga, jakieś gówno, Jerzyk.
Jeż, no jak gówno, pan jeż.
O kurwa, przecież to było ustąp.
Mięsny jest. No było.
No
Znowu
Tu też jest.
ale...
nic mi nie mówicie.
Ale...
No patrz na znaki.
Radiowy.
Ale nie, oddalamy się teraz od psiarskich.
Na... Na lewy pas, lewy pas, stara, bo mi podjeżdżasz blisko martwej strefy zgniotu.
Bo ja lubię być tam, gdzie mnie nie widać.
Kasia, który masz rok? dwa dwadzieścia jeden.
dwa dwadzieścia.
No, to mój jest rok młodszy.
No to da. Ta.
Nie, starszy!
Starszy. Co ty pi...
A jaki masz rok?
No, dlatego mówię. dwa dziewiętnaście.
dziewiętnasty. Ja mam najstarszy motocykl. Co za dziod, bez A B S-u, bez niczego.
Dwa dwunasty?
trzynasty, a ma wbite piętnasty. Bo dwa lata stało. Bo był...
Gula szowinisty.
Bo ten Czech, co kupił se w pudełku z fabryki, powiedział, że wstyd takim czymś jeździć, kur... Ty.
Trochę ciepło mi w tej kurtce.
Jednak.
Albo ten! Jedźcie, ten, ja jadę ostatni.
Nie. Ja lubię,
Czemu?
Nie.
ja lubię taką synchronizację, jak mamy teraz.
Ja lubię patrzeć na dupkę Bartusia.
Ta, tam na kierunek.
Już.
Co? Nie, bo tak to...
Ja lubię patrzeć na dupkę Bartusia. O, to są widoczki. Kasia, teraz ty? O, kurwa, jestem w niebie, jedno i drugie, dziękuję wam.
<laughs>
Teraz można umierać.
Teraz no, na czołówkę, dawaj!
Da. Daria, zaśpiewaj tą piosenkę swoją.
Mmm, potrawka z chrząszcza. Mógłbym
O.
Dawaj pod autokar!
ją jeść bez końca. Mm.
Ładuj! Jak możesz...
No i teraz mogę umierać.
<laughs> No to...
<laughs> Piosenka była, dupeczki były.
Wszystko jest.
Kończymy.
Jest boju?
A włączyłeś słabą mapę?
I... A, oni się
Tak, jest słaba
Daria, już?
będą przysiadać.
mapa.
Czy jeszcze nie?
Ale pamiętaj, tył jest mocny hamulec, moment blokuje koło.
Już tak. Teraz?
A my się zamieniamy, Daria? <laughs>
No Daria nie może. O kur...
Nawet jakbym chciała.
Ale się dziwnie siedzi.
Jezus, jak Bartek wygląda.
Ja... Oni, oni w chuj śmiesznie wyglądają.
Czemu?
Zyka jak na rowerku, a ty jak na za dużym rowerku.
Dobra, jedziecie za mną.
O kurwa.
Ja jadę powolutku. Muszę się przyzwyczaić.
Jezu! <laughs>
A, w lusterkach nic nie widzę, ale chuj.
E, pasuje ci to, Bartek!
Co?
A jak dla mnie to on wygląda śmiesznie na tym.
Nie, no pasuje ci.
Czemu?
Powy powyżej ilu masz quick shifter?
Eee, cztery czy pięć i pół?
Powyżej czterech tysięcy, ja?
Pięć i pół!
A, pięć i pół, a u mnie jest o ile chcesz. Od dołu już.
Wiem, od samego, bo masz tak ustawione, miałem to przestawić, nie? O k***a, te, bo to trochę tak nie hamuje jak moje, te! Co to ku... To jest B M W do chuja!
Zaraz, zaraz ci znowu zagotuję i będzie.
Nie, teraz parę, teraz nie będę używał w ogóle ten, hamulca tylnego. Ja p***le. Ty, ile tu trzeba hamulca wcisnąć?
No.
Kurwa jeka.
Fajnie, fa fajnie ten wydech mruczy tutaj.
W czym?
No u ciebie.
Ale w nudzie, jak se przypieprzysz trochę gazu teraz na tej słabej mapie, odpuścisz, to strzela.
Ale to się k***a, to ja już teraz wiem, dlaczego ty tak k***a ten ją kładziesz. Bo na serio szybko to robi. Ja pier... Eee, no k***a. Maciek, zamieniamy się, ja to pier...
<laughs>
Przecież k***a, dokręciłem to do dziewięciu tysięcy, a on dalej nie chciał iść. Ja mam na jakiej mapie?
No na dynamiku.
Nie, k***a, trzeba było zredukować ze dwa biegi, żeby to poszło. Ja per...
Prawie jak ja.
Teraz Bartek rozporze.
Kur...
Tak.
Asia, a ty chcesz się nudą przewieźć?
Nie, nie, ja dziękuję. Ja się boję nowości.
Musimy Bartek dzwonić, bo dziewczyny tam z tyłu zostały trochę, a my tak podnieceni kurwa tymi motocyklami
A, dobra! Eee!
Ale, ale my nie, my nie przerywamy waszych erekcji.
jedziemy, jedziemy.
Ale, ale czemu nie mówicie, że ten, że odjechaliśmy tak daleko?
Powinniście wiedzieć.
O kur...
O kurwa.
Domyśl się.
O, dobra, przepraszam, my to będziemy jechać z tyłu. W wielu motocyklach.
Ty to wyglądasz trochę jak takie dziecko, które prowadzi ten motocykl teraz.
Co ty pier...
Maciek, Maciek ma, nie, Maciek ma wysokie tułowie i on wygląda tak, tak postawnie, a ty wyglądasz, jakby takiego chłopczyka posadzili.
Ta, bo... Bo ja myślę, Maciek, że ty masz pod metr dziewięćdziesiąt, nie?
A to między wami by było ze cztery centy różnicy tylko.
Ale, na lewy pas.
Lewy?
Tak, cztery, cztery centymetry, mam metr osiemdziesiąt albo osiemdziesiąt jeden. Dobra, wiadomo, teraz waga mnie trochę obniżyła.
Nawet bardzo.
Pier... ale to chcę iść. Kurwa, nuda w porównaniu do tego to jest toporna.
No tak, trzeba się wczuć tak powoli, powoli, małymi krokami, bo nie chcę nic zostać.
No przynajmniej nie będziecie widzieć, jak odpier... jakąś Marianę.
Najwyżej będziemy was skrobać z drzewa. Kasia, smycze zostały puszczone.
Damy radę, mamy cztery kilometry do skrętu w lewo, chociaż ja nie wiem, gdzie my w ogóle jedziemy.
Eee, chyba mamy być cały czas prosto.
Uwaga, ostro.
Ale mnie już dupa boli.
Ale tu wieje.
Dupa?
No?
<laughs> Ale wieje. <laughs> Ta, ku ta kurtka jednak jest letnia, Kasia.
<laughs>
<laughs>
Dobrze.
O! Muszę zwolnić, bo gąski zostały z tyłu.
Spoko. Damy sobie radę.
Nie no, poczekam na was, nie?
Ale ta nuda to jest spokojna, powiem ci tak, siedzenie, bo mnie k***a dupsko boli.
Ale co, w nudzie?
No.
Musisz się przyzwyczaić, bo u ciebie jest miękko.
O, jadą dziewczyny. Tylko to k***a, że...
Jedziemy, cały czas jedziemy, gdzieś tam jesteśmy.
Tak.
Y, ja ci powiem, że tutaj y, tak prowadzenie trochę, że tak trzeba pewnie to albo skręcasz, albo nie, tak jak w zecie było.
I na koło.
Ja.
O, Maciuśka już dupka boli. Dobra, zaraz Janowie zamianą.
Kurwa, ty ten zawias właśnie, jak ty tak robisz. Kurwa, u mnie to tak nie ma, a u ciebie to tak kurwa.
Ale to, że się buja?
Bo stary masą!
No.
Ja ważę koło stówy, nie?
Maciek, nie, nawet jak próbujesz, to się tak nie da.
<laughs>
Ogólnie M T zero siedem na jedynce, dwójce, z gazu na koło idzie.
Kasia?
Tak, potwierdzam.
Brzmi jak wyzwanie.
No,
Widzicie, no jak straciłam e, to, tablicę
Ty!
no, no właśnie.
rejestracyjną.
<laughs>
Przecież ja na kole latałam.
Stara, nie jedziesz na... Stara, nie jedziesz na długi?
Nie.
A to ta lampa ci daje...
Teraz mam.
Ta lampa daje do góry.
No, no daję właśnie, jak jechaliśmy, to też patrzyłem i myślę, kurwa, ten L E D na p***ala.
A no to LEDowe, nie? Wiecie, że zaraz będziemy w Olsztynie, a za chwilę w Częstochowie? A Quick Shift teraz skorzystałeś?
Korzystałem cały czas.
A to czyli ją tak kręciłeś? Ty brudusie!
No, kręciłem.
Ale ją kurwa katował.
<laughs>
Nie, ty.
Nie skatowali.
A tam, na twoich oczach.
Nie, bo nie patrz, w tym twoim lewym lusterku kurwa widać.
<laughs>
No ale na serio.
No tak, jak tam bliżej
Jak jedziesz u
Dobra.
jedziesz, to już chuj.
Maćka w lewym lusterku, to widać. A my jesteśmy niepoczytalne.
Tak. No ale Maciek, gratuluję sprzętu, bardzo ładnie chodzi.
To chodzi fajnie.
X R!
Ha.
Gratu-, gratuluję, bardzo ładny egzemplarz. Fajnie, wszystko fajnie, super.
Jak się olej wymienia co kilkanaście tysięcy, to tak chodzi.
<laughs> W szoku, bo ja się do K T M-a przyzwyczaiłam, że ja dotykam bez problemu.
<coughs> Ale nuda o tyle, że jest szersza na siedzeniu. I ci nogi rozpycha na boki.
No jak właściciel.
<laughs> Śmieszne kurwa. Ale kurwa, na tym czuję, że żyję do kurwa.
Ej.
Zachód słońca, ja...
Kopniesz mnie stópką?
Co? Co cię?
Jesteśmy.
Gdzie jesteście?
Fotoradar za pięćset metrów.
Wiem, znam tą drogę na pamięć.
To
I co my?
teraz Maciek sobie przypomnij trzynaście stopni na Opole, jak on tym jechał. Nie ubrany, tylko miał kurteczkę i gołe nogi pod spodniami.
Tak.
To mówiliście, bo zakłócenia są.
No.
<laughs>
Że co?
Co mówiliście, bo są zakłócenia?
E, że jak byliśmy w Opolu wtedy, co prowadziłeś wycieczkę, <laughs> kurwa, bez zajebana.
Halo, halo? <laughs> O kurwa, antenkę wyciągnę, bo chyba zasięgu nie ma, bo mam starego paktolka.
<laughs> Pan jaki dowcipnik.
<laughs>